No to co? Czas odbioru motorka. <laughs> Łapy się trzęsą w telefonie. O kurde. Dzień dobry, witamy. To nie ten, to nie ten, to nie ten. Dzień dobry, dzień dobry. No nadszedł ten czas tego odbioru. Nie wiem, czy tutaj mogę pana kolegę nagrywać. Biorę to swojego. Strzała, strzała. Cześć, witaj.
Cześć.
<laughs> Właśnie ja tak się rozglądam, która to jest, nie?
Tutaj mam twoją sztukę.
Bo to patrzę, to trzysetka nie, tam to nie. O, przykryta, o kurde. Na, na bogato. A, Prezent... Prezentacja, kurde, światełka prześwietują. Szkoda, że, że w nocy nie przyszedłem.
No, powiem ci, że mogłoby to fajnie wyglądać.
O kurde. O kurczę. Oglądałem tam zdjęcia, te katalogi, to wszystko. Widzę tutaj na, na miejsca na naklejki są. <laughs> na, na, na czarnym dekielku.
Tak.
Ale czyścioszek. O kurde. Ojejku, tak technicznie muszę tutaj o tym motorze po, popytać się trochę, bo takie rzeczy to chyba w M C, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku występowało, a dwadzieścia...
Wiesz co, to jest część M-Billet Packu, e, tylko że w M C ten dolny M-Billet Pack, czyli sety masz już w malowaniu.
Aha.
Dziękuję. E, a gdybyś wziął cały M-Billet Pack, to miałbyś jeszcze klamki e, takie łamane.
No tak.
Frezowane.
No tutaj trochę cena zaważyła.
Tak, no ale tu masz świetną konfigurację, wszystko co jest potrzebne w tym motocyklu masz.
<clears throat> Zawieszenie półaktywne.
E,
To najbardziej mi zależało, ten pakiet sport.
tak, dokładnie.
Paliwa, uuu, zero, paliwa, zero przebiegu.
Dokładnie.
Dojadę na stację, mam...
No, pierwszy, pierwszym twoim przystankiem myślę, że będzie stacja w tym przypadku.
Tak, tak.
E, więc tak.
Szydełeczko widzę jakieś takie. To w...
Tak, tu M-kowe, żelowe, dokładnie.
O!
Tu możesz, akurat nie brać zestawu dla pasażera, no bo raczej będziesz jeździł sam, ale GoPro możesz sobie tu zamontować, więc też jest plus.
Nie, nie, pasażera nie, nie, nie planuję tutaj. A, że to się odpina?
Wiesz, to są przejściówki specjalne. Potem ci pokażę na, na w katalogu, jak to wygląda, więc można.
O kurczę. Fajnie. Przyda się.
A wiem, że będziesz trochę nagrywał, więc myślę, że dla ciebie to jest idealne rozwiązanie.
Tak, o, tak, tak, tak. Oponki Michelin, ona fabrycznie wychodzi?
Wiesz co, akurat B M W daje różne opony, tylko w tym przypadku to wyjechało na tym, wydaje mi się, że większość.
Mhm. K dwa. Uuu, czy takie można na, na jakieś torowanko uderzyć?
No myślę, to są, patrząc na bieżnik, opony z homologacją drogową, ale myślę, że tak ledwo.
Tak, mało tego bieżnika, to dobrze.
<laughs>
No tak, tak. Sprzęgło na lineczkę jest. No, szpanerska maszyna. No, tak, no, strasznie dużą, strasznie ciężką wygląda, ale katalogowo najlżejsza z wszystkich w sumie produkowanych litrów.
Tak, tak, tak. Teraz no, w międzyczasie jeszcze jak e, po zamówieniu wyszła jeszcze M tysiąc R, czyli Naked z tym samym silnikiem, ona jest lżejsza, no ale jeśli chodzi o, o sport, gdybyś, gdyby to był Carbon Pack, to w ogóle byłby jeden z najlżejszych motocykli, jakie mamy w ofercie.
Ale, aha. No, mniej owiewek ma. Kurde, skrzydełka i to działa rzeczywiście? Tak by...
Tak, bo winglety dają Ci bardzo duży docisk aerodynamiczny, przy, szczególnie przy trzystu na godzinę, bo im szybciej, tym, tym większy ten docisk, ale to Ci zapobiega wstawanie na koło ten przy, przy, przy
<laughs> No tak, tak, wiadomo. No to zawsze dziesięć kilogramów tak do, centralnie z przodu dołożone. No dobra, wcale nie można ją zapalić, trzeba wypchnąć.
O kurde, ale się szybko wkręciła od razu.
Gotowa!
O kurde, ja pierdzielę. O kurde. O lala, o kurwa, hamulce jakie fajne. O jaram się, zaraz będę tobą śmigał, ciśnienia w oponach takie. No dobra. <laughs> Ale uśmiech na ryju mam, zaraz śmigać się będę. Ale od razu szybciutko się wkręciłem, tak zwariował.
Tak, to ona była gotowa na odpalenie.
No czekała tutaj przykryta.
E, jedyne, co ci będzie denerwować przez pierwsze tysiąc kilometrów, to są zblokowane obroty.
Aha, nie, to mi idzie przy...
Nie kręć jej wysoko, ale to jest dla bezpieczeństwa i też fajne to jest właśnie w tych...
A do ilu?
E...
No wiesz co, opony trzeba dotrzeć. Jak są nowe opony, to one są strasznie śliskie. Jak kiedyś założyłem nową oponę i wywróciłem się.
Tak, ale masz tutaj też tryb Rain i, i Road, więc one trzymają ci bardziej stabilność, bo oczywiście na Dynamiku czy Race'ie, no to on już jest typowo, no, typowo sportowo osiągi nastawiony i te systemy bezpieczeństwa e, no nie działają już aż tak bardzo.
Aha. No tak. To teraz będę robił rekordy w spalaniu na trasie. Zobaczymy, ile to pali.
No, wiesz co, myślę, że takie, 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 żeby pokazać dalej, nie wiem, czy nie powinieneś go właśnie najpierw dotrzeć, wymienić olej i już wtedy...
A, bo chciałem tak spokojnie pozamulać na, na trasie i zobaczyć, ile tam, wiesz, spalanko wyjdzie na sto kilometrów.
Tak, ale wiesz co, jeżeli chodzi o docieranie silnika, to musisz unikać stałych prędkości i raczej pozwolić pracować na różnych przełożeniach.
Mhm, o. Czy tak jak klientom ja mówię, że sobie przyspieszać, zwalniać, najlepiej po mieście. Przyspieszać, zwalniać, przyspieszać, zwalniać.
Tak, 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 tak. Albo wybrać sobie trasę najbardziej krętą, jaką tylko możesz.
O, i żeby od razu opony się oczyściły. To już widzę, ciśnienia zalecane mamy w niej dwa i pół z przodu, dwa dziewięć z tyłu.
Tak. Nie musisz nawet tutaj patrzeć, bo masz to w motocyklu. Jeżeli wybrałeś czujnik R D C?
A.
Przypomnij mi.
Chyba nie, brałem ten sport pakiet.
Zaraz zobaczymy, czy to będzie tutaj w czujniku.
Jak przypłynnie chodzi animacja, że nie, nie, nie zamula.
Tak.
Dobry Android jakiś. <laughs>
To akurat nie jest Android, wiesz, ale to się łączy z naszą aplikacją.
A działa płynnie, nie zamula.
Im większe napięcie w akumulatorze, tym działa to płynnie, bo jak na przykład motocykl stoi tam parę, parę tygodni, to zamula, to jest kwestia odpalenia, przejechania się kawałek.
To zamula. O, nawigację to ma?
E, tak, zaraz ci ustawię to z telefonem.
O kurde.
Nie, to jest tylko informacja o serwisie, wiesz co, nie, nic normalnie byś miał jeszcze czuj, czujnik tutaj.
Serwis tysiąc kilometrów. Ciśnienie w oponach. No trochę tutaj...
Tak, dokładnie.
O kurde, ale amortyzator skrętu jak ma fajnie to schowany. Tam se chodzi to wszystko.
Tak, dokładnie.
Kurde, jeźdź testować będę.
Masz wyś-, masz wyświetlacz też sportowy.
Stalowe przewodziki od hamulca od razu. Na dzień dobry.
Tak, my mamy w standardzie we wszystkich motocyklach, skuterach stalowy oplot w hamulcach, ale też amortyzator skrętu.
Ło.
Chodzi o bezpieczeństwo, my za jeszcze nie bierzemy dopłaty.
No amortyzator skrętu to, to... Kurde, fajne. O, jak lekko chodzi sprzęgło, ja pierdolę.
E, a to jest jeden. Tak. Ale spójrz sobie, to jest akurat mój ulubiony wyświetlacz w tym motocyklu. Jest najbardziej sportowy.
A kąty są. Haha, jest kącik, ale jaja.
Dokładnie. Jest kącik, ale kącik też masz tutaj, tylko że masz go na środku. Tutaj masz też do lap timera, wiesz?
O, że do pomiarów czasów.
Tutaj masz kącik.
O kurde, przyda się.
Stał, tak jaki masz aktualnie, maksymalne w lewo i maksymalne w prawo, jakie uda ci się zrobić, więc...
Super. A teraz jest zblokowany, że do, niżej się kręci silnik, tak? Ma jakąś mniejszą moc.
Tak, tak. Wiesz co, wydaje mi się, że do około ośmiu... ośmiu, ośmiu i pół tysiąca.
osiem i pół tysiąca się kręci.
Dokładnie.
O kurde, jak on jest nierozgrzany, to też obrotomierz musi tak jakby świecić, że na przykład teraz do dwunastu go maksymalnie kręci, tak jak stare samochody B M W, pamiętam, miały.
Tu masz, wiesz co, tutaj masz najbardziej użyteczne obroty, jakie są w silniku, czyli te, te, tam, gdzie wiadomo, że...
Aha. Najlepiej ciągnie.
Tak, bo tu masz shift cam, więc ten silnik, mimo że ma cztery cylindry, to nie ma tak, że musisz go kręcić mega wysoko, żeby on oddawał moc, tylko niezależnie na jakich obrotach właściwie go odkręcisz, to on sobie świetnie na, da radę, bo te zmienne fazy rozrządu robią robotę.
Zmienne fazy ma. Mhm. No. I tu ma coś, co mnie bardzo cieszy. A to chyba w każdym wyposażeniu, w każdej wersji już miał e, O kurde.
Quick shifter, downshifter, launch control.
I on sobie międzygazik będzie robił jak samochód, że sobie robię w dół i on bum, dodaje gazu.
E, tak, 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 tak.
O kurde.
W sensie będzie ci na moment odcinał zapłon i będzie ci wbijał kolejne zapłony.
To w górę. Ale w dół, jak redukuję na niższe biegi, z czwórki na trójkę, na dwójkę.
Tak, to będzie ci wrzucał, wrzucał kolejne obroty do góry.
Zarąbiście, o to chodzi.
Quick Shifter jest tutaj perfekcyjnie sparowany, jest to jeden z chyba z, z, naj, z najlepszych quick shifterów, jakie mamy, bo na podstawie tego modelu do wszystkich modeli zostały wprowadzone nasze, bo on i w S-ie, i w osiemset pięćdziesiąt.
O kurczę. Patrz, to jeszcze regulację tu mogę niżej, bliżej sobie ustawić.
Albo możesz sobie sportowo przestawić tutaj i mieć, i mieć odwrotnie wtedy biegi, w dół, odwrócić górę z dołem, dokładnie.
A, odwrotnie, żeby było. W, w dół, w górę biegi wali. No kurde.
Łańcuch.
Jak będę jeździł, nie będę nagrywał. Strasznie się nam bardzo chodzi lekko sprzęgło.
Odnośnie Quick Shiftera, sorry chłopaki, że wam tutaj troszeczkę się wtrącam. E, w tym modelu nastąpiło rozwinięcie tego Quick Shiftera.
Aha.
Wcześniej, jak wbijałeś na wyższy bieg, musiałeś na pełnym gazie iść, żeby jak najlepiej to zadziałało, nie?
Tak, żeby płynnie, bo żeby wycięło.
A teraz B M W rozwinęło ten Quick Shifter i na zamkniętej przepustnicy, nie dodając gazu, możesz wbić wyższy bieg, a przy redukcji możesz dodawać gazu.
O, czy...
To zostało takie rozwinięcie.
Aha.
Ty masz ten lepszy, rozwinięty, no widać, że wyższy model ogólnie.
dwadzieścia trzy rok w końcu, to musi mieć bajery.
Nowa generacja w końcu.
Czy mogę sobie spokojnie jechać i nie naciskać sprzęgła przy zmianie biegów?
Słuchaj, nawet na torze, no to ty będziesz kocur, nie? To zdecydowanie. Tak samo na drodze.
Na tych torach, co ja jeżdżę, to cały czas na drugim biegu się jeździ, nie? No.
No i oczywiście ten slide control, ale to Adaś myślę, że ci dobrze tutaj zareklamuje zaraz, nie?
Slide control?
Tak, B M W akurat to ładnie marketingowo opisało jako ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Chodzi o Slide Control Assist, czyli coś, co w tej nowej R R zostało dodane. Jest to system, który pomaga Ci e, kontrolować poślizg w zakręcie.
O. O kurde.
Czyli możesz właściwie lecieć tym motocyklem bokiem bez trakcji w zakręcie, on Ci w tym będzie pomagał.
O.
E, no ale dobrze B M W to określiło właśnie, żeby to przećwiczyć sobie na spokojnie.
O. <laughs> A coś naciskam hamulec, żeby tak jak ręczny zblokować tylne koło i tak jak zarzucić mu dupkę trochę przy hamowaniu.
E, wiesz co, tutaj masz to ładnie opisane, wydaje mi się, w trybach jazdy.
Aha, że to będzie samo mówiło.
Menu asystentów.
Kurde, to ładnie szybko płynnie działa. W japońskich motocyklach to zawsze...
Czy nie, to masz sobie zawieszenie.
A, bo zawieszenie, o kurwa, czy jak jeżdżę sobie na torze, to się na przykład tam utwardza.
Tak, możesz je sobie utwardzić.
A Race Pro jeden to jak sliki założę, jak się odblokowuje, to...
Nie, mogę już teraz odblokować.
O kurwa, nie, to nie potrzebuję.
I mogę go sobie skonfigurować. I tu masz opcję konfiguracji tego, właściwie w każdym możliwym
Uuu. O Jezu, ale będę się bawił. A tu więcej zabawy jak jeżdżeniem będzie.
silnik. Zaraz ci też pokażę, jak już go odpalimy, to jest moment obrotowy i reakcja na gaz. Tutaj on będzie reagował...
Łagodnie.
E...
Aha, nie. Im...
Nie, tutaj, tutaj będzie już bezpośrednia reakcja, czyli zero-jedynkowo będzie. On będzie od razu reagował, w, od razu jak tylko dotkniesz właściwie manetki.
Mhm. To na razie zamulanie bym prosił.
A na przykład na Rainie on będzie delikatnie łagodniejszy, on będzie ładniej schodził z obrotu, więc ta kontrola gazu będzie płynniejsza.
Mhm. A że będzie też, wiem, bo on na przykład wycofa se zapłon i łagodniej zamyka wtedy przepustnicę nie do końca, żeby płynnie hamować silnikiem.
Tak. Hamowanie silnikiem, więc też jest przydatne, żeby nie, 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 nie używać hamulców. Tutaj możesz sobie ustawić, jak bardzo chcesz, żeby on hamował silnikiem.
Mhm.
E, dalej, trakcja. A nie, przepraszam, nie przeskoczyłem. Trakcja, czyli D T C.
A czyli mielenie kołem w poślizgi.
Możesz, możesz sobie ustawić i tu właśnie masz to, o czym Ci mówiłem.
O kurwa mać.
Masz na Rainie, czyli maksymalna stabilność we wszystkich trybach, czyli slip control, slide control. I tutaj zależy...
A, slip con-, slide control, czyli control poślizgu i tak jak ruszam, żeby nie mielił na prosty i w zakręcie, żeby też mielił.
Tak. Tak.
O kurwa, tu jest jakiś ten, ten slide, czyli można bokami latać.
Tu już masz zaznaczone. No.
Ale slip control jest niby na jedyneczce, a i że opona slick zalecana.
Tak, tak, tak. Tak, tutaj masz...
O kurwa, a ma dużo tych, tych bajerków.
No, myślę, że Dynamic jest teoretycznie taki do dróg, Race już powinien być właśnie pod, pod tory, ale umówmy się, że pewnie i tak będziesz po jakimś czasie jeździł na tym, na tym rejsie.
No, track daje. No, będę chciał się przejechać, wiadomo, jak go dotrę i tak dalej.
Wheelie.
A to, że na gumę nie szedł za bardzo, maksymalna stabilność.
Maksymalna stabilność, czyli nie będzie ci wchodził na gumę. Tutaj będzie możliwe lekkie wheelie i minimalne wspomaganie, czyli możliwe wysokie wheelie. I tak samo A B S, czyli masz A B S tutaj na, na tor wyścigowy akurat.
Aha. O kurde. O w mordę.
Masz też wszystko e, pokazane.
A, że tylne koło off. O kurde, fajnie, że jest wszystko opisane. No, to tak dla takich prostych ludzi jak ja dobre.
Tak, to akurat jest, bo wiesz co, to nawet nie chodzi o, pro, o prostość, że tak powiem.
A to co to?
Tutaj masz D D C, czyli zawieszenie.
O kurde.
Amortyzator przedni, możesz sobie ustawić.
O kurwa. Twardość, o.
Tak.
Będzie ten silniczek pewno bzykał. W jakimś już motocyklu to słyszałem. Bzyk, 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 bzyk.
Tak. Kompresja tyłu i odbicie tylne.
O kurwa, osobno jest... Kom- o, w dupę. To...
Wszystko możesz sobie oddzielnie zrobić.
Tak jak chciałem w moim wyścigowym samochodzie Nissanie trzysta pięćdziesiąt Z, tylko rękami sobie kręciłem, a to musiałem kupić sobie takie zawieszenie, żeby mieć osobno to i to.
To tutaj masz to wszystko.
No tak, bo pewno na...
I tutaj jeszcze pod tym przyciskiem, jak sobie spojrzysz, masz D D C i możesz sobie ustawić, tylko że to jest tylko na trybie Pro, czyli na rejsie Pro powinno już tam działać.
Mhm. A czy moje jakieś takie ulubione ustawienia?
O, widzisz? To masz w instrukcji, ale od jeden do siedem, z tego co pamiętam, zwiększa ci się stabilność tylnego koła, a od zera do minus siedem zwiększa ci się, zmniejsza ci się stabilność koła i kontratrakcji.
Mhm. O kurwa.
Czy ona będzie na minus siedem będzie bardzo późno reagować, a na siedem będzie od razu reagować.
Aha. Aha, że tak dla, dla początkujących, że tak powiem. O Jezu, muszę to odkryć.
Tak, tu możesz sobie wszystko ustawić pod siebie na to, jak chcesz jechać.
To będę musiał...
Czy chcesz jechać, wiesz, typowo na, na maksymalnej stabilności na torze, czy chcesz sobie polatać, właśnie po, po, pozarzucać dupą, to możesz też.
Aha. Kurwa, instrukcję będę musiał wziąć.
Jest instrukcja, jest dosyć obszerna, ale myślę, że warto ją przeczytać, bo ten motocykl ma tyle technologii, tyle funkcji.
<laughs> No widzę, kosmos.
Ale też warto dodać, że B M W jak wprowadza jakąś technologię, to ona nie jest chamska, nie przeszkadza ci w jeździe, tylko ona sobie działa w tle, a jak potrzebujesz jej użyć, to ona tam jest po prostu.
Mega. Ja wiem, że z dodatków ten łańcuszek wziąłem, bo on, że jakiś tam trwalszy jest.
Tak, łańcuch Endurance, który ma, ma zastosowany do produkcji coś zbliżonego do diamentu, chyba tam to się nazywa dokładnie diament przemysłowy, przez co ogniwa są o wiele bardziej wytrzymałe, odporne na przeciążenia.
Aha.
Ma gdzieś tu chyba...
Może rdzewieć nie będą.
O, tu na to masz wygrawerowane logo M.
Tak, tak, tak. Zresztą też zauważyłem, że jest emeczka.
<laughs> Teoretycznie tego łańcucha nie trzeba w ogóle smarować ani czyścić, bo my to robimy na serwisie.
O kurde. Mhm. A serwisy co ile mam się zwiać na serwis?
Tak, tak mówi producent.
Pierwszy po tysiącu.
Pierwszy, pierwszy po tysiącu każdy kolejny dziesięć tysięcy albo co rok.
A później? No wiesz, no jak jakiś track day będę chciał jeździć, to nie ukrywam, że ze dwa trzy zrobię, to chciałem sobie olej zmienić, to wcześniej odpowiednio.
E, warto, ale przegadaj to z serwisem, bo wiadomo, że jak używasz motocykla sportowo i na, na maksa, no to warto sobie ten olej częściej.
Mhm. No nie, nie, to ja to tak myślałem, że maksymalnie co jakieś tysiąc kilometrów nie będę wymieniał, to maksymalnie, maksymalnie. No teraz docieram, to wiadomo, i później też pewno co tysiaku.
Musisz pogadać z serwisem, ale wydaje mi się, że jak będziesz robił na bieżąco te przeglądy, te główne, to bez problemu możesz sobie zmieniać ten, ten silnik bez, bez żadnej utraty gwarancji, ale musisz porozmawiać z serwisem, bo nie jestem pewien.
Mhm. A. Dobra, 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 to się będę dogadywał. O Jezu, teraz muszę się, będę zaraz nim jeździł, więc muszę się to odstresować i posiedzieć na nim.
Rewelacyjne światełka, więc oświetlają ci zakręty.
O kurwa, jak to?
No, za, jak,
Jak go pochylam, to coś tam się doświetla w nim? Czy skrę...
jak złożysz się więcej niż siedem stopni, to będzie, będziesz miał doświetlenie.
O kurwa, czyli one tam ma jakieś silniczki, coś tam musi nim kręcić. O, chłodnica jaka fajna zagięta, i chłodnica oleju jeszcze silnikowego ma osobno.
Ale wiesz co, polecam Ci dokupić sobie osłonę chłodnicy. Taką kratkę.
A, żeby nie rozpieprzała chłodnic głównych. To zaraz usiądziemy, pomyślimy co z dodatkami, bo jest to i mocowanie do GoPro.
Wiesz co? Tak. Warto, warto, bo jeżeli chodzi o chłodnicę, widzisz, ona jest dosyć odsłonięta i nie trzeba wcale dużo mieć jakiegoś specjalnie pecha, żeby tam jakiś kamyczek wpadł.
Tak, tak, tak.
Warto sobie to zabezpieczyć.
O, klocki od razu hamulcowe fajne, Sinmerity widzę takie złote. O kurde, że od razu w serii na, na, na bogato klocuchy są hamulcowe.
Wiesz co, to nie jest seria, to masz M-pakiet i to właśnie ten M-pakiet ci dodaje, bo normalnie gdybyś nie wziął M-pakietu, tych klocków, te klocki miałbyś inne.
A! O kurwa.
Więc M-pakiet dodaje ci właśnie między innymi te klocki.
Tarcza Brembo. Ciekaw jestem, kto zaciski dla B M W robi.
Tak.
<laughs>
Eee, Nissin chyba tam jest z tyłu napisane, czy nie?
Ale... Tak, jest, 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 jest tam napisane. A czy to nie jest tajemnica? Naklejki K S to, to można pokazać.
Nie, tutaj też masz no to
O, w rowerze miałem jakieś Z dwa Bombera. Kurwa, jaki zajebisty amortyzator to był. Ja pierdolę. Teraz w motocyklu. Kurwa, dobra. Spierdalam, zabieram, jeździmy. Zobaczymy tylko mocowanie na GoPro.
Tak,
No to idziemy popatrzeć za akcesoriami, no.
no dokładnie.
Tu mi to pewno we własnym zakresie coś też tam sobie kombinuję, zrobię. Chociaż fakt, że tutaj to, co proszę...
Ja ci namawiam na, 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 na to, co ci mówiłem.
Dobre ceny mi dajesz na wszystko, dobra.
Tak.
Dobra, to lecimy zobaczyć, jakie tutaj dodatki do tego mamy.
Dokładnie.
No to jesteśmy tutaj dwa kroczki dalej na miejscu, gdzie można...
Tak, tutaj jest kluczyk już gotowy.
O, dzięki. Tak, do przekazania.
<laughs> Ej,
Ręce się już trzęsą, za pięć minut będą bardziej, jak już będę jechał.
tak.
I tutaj masz do pokazania to, co by nas interesowało, czyli osłona chłodnic i mocow...
E, tak, wiesz co, ja ci może pokażę, przeczytam ci wszystko, co w ogóle jest do tego motocykla gotowe, jakie akcesoria.
No to dawaj.
E, to na czym stoi ten motocykl, czyli dywanik tymkowy.
Dywanik.
Może przemyśleć do garażu taki, taki...
To jakbym w domu go trzymał.
A no, tam w kominku.
<laughs> W sypialni, czy, no, no, czy coś.
<laughs> E, dobra, teraz tak.
Mocowania mamy to takie ładne, co mi się kiedyś podobały, szpanerskie.
O tym mówisz? O stojaku.
Tak, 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 stojak.
E, stojak montażowy, dokładnie.
Taki...
Masz szkło ochronne na wyświetlacz, to jest ciekawe akcesorium, myślę, że takie standardowe.
O, dotykowy on ma ekran? Nie, pokran...
Nie, ale warto sobie te T F T zawsze zabezpieczyć mimo wszystko.
Mhm.
E, z takich interesujących, no tu mix sportowy będziesz z tego co pamiętam inny sobie brał.
Tak, tak, taki krótszy znalazłem, taki leciutki.
Są osłony silnika chociażby.
O, to się pewno przyda.
E, to poczekaj, zrobię, wezmę do wyceny.
Klik, klik. Koła już mam tak jak miałem, naklejki to z AliExpress pewno kupię na felgi, nie powinienem tego mówić. A mam na osłonę chłodnicy mi bardzo zależało i to mocowanie do GoPro, nie?
Tak, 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 już sobie do tego przechodzimy, tu masz...
O kurde, jest tych gadżetów, to jakieś naklejki na wahacze, na, na błotniki.
Jest, tu masz... Tak, no tutaj masz na przykład komplet napinacza łańcucha, tu masz zespoły podnóżków i karbonowe elementy.
O kurde. Nie, to, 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 to mnie nie interesuje.
Dobra, osłona chłodnicy.
Tak, aha, czy takie siateczki to są.
Klamry mocujące.
A, bo to trzeba, od razu wyświetla numerki. No katalog jak w samochodzie ci powiem, że od razu co, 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 co tam brać.
No bo to jest, jak sobie przełączę, to i to mogę sobie samochody patrzeć.
Aha. No i mocowanie do GoPro.
To jest, jest identyczne, natomiast tak.
To chyba będzie osłona siedzenia, tutaj może będzie...
To czekaj, właśnie, bo ja to widziałem w materiałach prasowych.
A.
Nie, to jest
A to jest, powiedz, jeden z pierwszych emeczek tutaj w... A czy to nie jest...
To jest pierwsza M K, jaką mamy w salonie. Jeżeli chodzi o S tysiąc R R w tej wersji.
O kurde.
Kolejna będzie nasza demówka. E, tak, byłeś przed nami, no bo zamówiłeś też wcześniej niż my, więc, więc też kwestia tego.
O kurde, czy przed wami byłem. <laughs> Dobra, to szukamy, szukamy.
Podkładka.
O, to to? To to.
Zestaw adapterów.
No to jest to.
Anteny G P S.
A, nie.
Czekaj, nie jestem pewien.
A wyglądał z takim mocowankiem właśnie jak do GoPro.
Tak, to może być to, ale wiesz co, patrzę, bo akurat B M W ma dosyć rozległy ten katalog i może być tak, że, że osobno będzie.
Że osobno będzie. Działa do kamerki po prostu.
G P S Lap Timer. Masz tutaj takie urządzenie Coobcio, które ci mierzy czas w zakrętach.
O! O kurde.
Więc sobie połączysz to z danym torem, przejeżdżasz nitkę taką testową i to ci, to ci oblicza tor. I mega fajne urządzenie, jeżeli ktoś jeździ na torze, bo nie trzeba się sugerować tymi urządzeniami, które dają tory, tylko, tylko możesz mieć swoje własne, które ci na motocyklu na bieżąco pokazuje najlepszy czas okrążenia.
Mhm. Pasuje. Wydaje mi się, że to jest to.
No tak, na to by chodziło.
Dobra, tutaj już sobie powychodziłem z tych wszystkich ustawień i tutaj później, jak już będę chciał z nimi śmigać, to tu będę miał po prostu tryby podczas jazdy będę mógł sobie zmieniać. Dobra. Zbujaku, najważniejsze pytanie. Powiedz, bo tu wróciliśmy z powrotem. Jakie paliwo do niego lać? Ja to do wszystkich swoich leję dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj widzę.
Wiesz co, ogólnie warto dziewięćdziesiąt osiem lać do takich motocykli, które mają...
No duży stopień sprężania on ma i tak dalej, nie?
Tak, no to jest zupełnie inne, może nie zupełnie inne paliwo, ale...
No docieranie pewno dziewięć pięć można.
No można, w ogóle teoretycznie można jeździć na dziewięćdziesiąt pięć na tym motocyklu, nie jest to problem, ale dziewięćdziesiąt osiem da ci lepsze osiągi.
Może być, bo on też tam już czytałem, że czynniki spalania stukowego ma nam taki rozwinięty jest strasznie.
Tak, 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 no.
W ogóle jeszcze na nim nie siadałem, już tego nagrywać nie będę, ale sobie usiądę. Wydaje mi się, że jest niski dosyć, tak? Jak on ma wysokość, może kojarzysz?
Wiesz co, wydaje mi się, że siedemset dziewięćdziesiąt pięć, ale muszę zweryfikować.
siedem dziewięć pięć? Dobra, zobaczę w takich... O kurde, nie, no trochę jest wysoki. Dobra. Usiadłem sobie na nim i tak... Kurwa, nie ugina się, twardy jak beton się zrobił.
<laughs> Bo masz elektronicznie sterowane zawieszenie. Po włączeniu zapłonu możesz sobie zmienić tłumienie tego motocykla, on inaczej będzie się zachowywał wtedy i będzie miał inną twardość.
A, czy teraz jak go wyłączam, to jest twardy jak beton, bo tak jest w programie ustawione.
Tak, wszystkie nasze motocykle, znaczy może nie wszystkie, wszystkie z dynamiczną S O i z elektronicznym sterowanym, sterowanym zawieszeniem tak mają, że na bez zapłonu są twarde i ludzie często się dziwią, czemu są takie twarde, ale rzeczywiście po, po włączeniu zapłonu to się zmienia.
O kurde, bo nic się nie ugina.
Na niektórych motocyklach możesz...
No to, to mam na road ustawione, czyli...
Dokładnie. Zresztą tłumienie możesz sobie zmienić w ustawieniach, coś ci jeszcze pokażę.
No dobra. Dobra, dobra. Jesteśmy, wracamy bez muzyki. Teraz włączamy jeszcze zapłonik i że...
Jak sobie wejdziesz w ustawienia,
Mhm.
menu asystentów, to masz tłumienie.
Aha. O.
Masz różne tłumienia, w zależności od trybu jazdy.
A, bo sobie tym wybieram tryb, jak mam road ustawiony, to mam tłumienie jakieś tam na...
Tak, to możesz sobie tłumienie, tłumienie zrobić race, czyli ono będzie twarde.
A że na Rainie będę miał race'a na przykład. O kurde, bo sobie wchodzę na przykład teraz sobie zrobię roada i na roadzie sobie mogę, nie wiem, zawieszenie na przykład dynamik ustawić. O kurde.
Tak, dokładnie.
Ale jaja. Fajne to.
No to możesz sobie wszystko pod siebie ustawić, tak jak, jak, jak będziesz chciał, że tak powiem, wtedy
Kurde, stresuję się tą pierwszą jazdą, dziewicze, zero, zero kilometrów. A lekko się toczy, mało opór toczenia ma. Dobra, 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 czas się przebrać, chyba już jechać, nie? Już wszystko wiemy, czyli to, to już mamy namierzone, to było...
Myślę, że to jest chyba już ten czas. To już mamy namierzone osłony chłodnicy tak samo.
Bajka. No to co? No to zaraz jazda.
No to pierwsze moje wrażenia po przejechaniu pięciuset metrów. Motocykl strasznie gładziutko jedzie, że normalnie gazu mu nie daje i tak płynnie rusza, nawet się nie przemula, że nie ma takiego jakby strasznie długiego biegu, tylko tak jakoś strasznie płynnie ma, bardzo ładnie oddaje moc. Tak kurde, strasznie lightowo. Zajebiście się tym jeździ, kurwa. Dobra, dziewięć osiem mu zalejemy. Jeździmy dalej. Deszcz zaczął padać, więc będziemy testowali mapę Rain chyba. Ja pierdolę, <laughs> ręce mi się trzęsą jak cholera. O, już nic nie wlejdzie więcej. Na pierwsze tankowanie jedenaście i jedna dziesiąta litra. Dobra, lecimy płacić i jeździmy. <laughs> Ale obsrany jestem jak nie wiem. Nigdy w życiu ścigaczem w ogóle po ulicy nie jeździłem. O kurwa, ale mam mordę opaloną. Hop, hop. Ze sprzęgła pali? A Afryka ma coś takiego, że nacisnę guzik, to ona sama kręci, kręci, aż zapali, a to trzeba go trzymać, jak w samochodzie. Jak to się teraz wychodziło z tego? To jedź ostrożnie, bo deszcz pada. A, tym. No mega, mega gładko sprzęt chodzi. No i teraz chłopaki powiedzieli, że teraz kontrola trakcji nie działa i A B S, ale to wiadomo, trzeba parę na godzinę minąć. Dobra, deszczyk pada, więc zmieniamy na deszczyk. No to jeździmy, docieramy, mamy zero. No to już witamy na jego mościach. Opona ciepła. Tak, maneteczkę musiałem sobie przestawić, bo strasznie, kurde, strasznie ostry hamulec, tak sto sześćdziesiąt się jedzie. No dosłownie się dotyka i on, kurde, aż się zapada i no nurkuje, bardzo ma mocny hamulec, naprawdę, tu jednym paluszkiem się hamuje, to aż nadtrze jest. Taki, to, takie hamowanie już jest petarda. To sobie zmniejszyłem, bo klamka była mocno do przodu, a na szóstce był ustawiony, ustawiłem sobie na trójkę. Tak jak sobie nim pojeździłem, jedna rzecz mi się w nim nie podoba w wykonaniu tego motocykla. Nie no, jeździ się super, generalnie no same superlatywy, ultra gładko i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Quick shifter działa tak, że go w ogóle nie czuć i nie słychać. No nisko kręciłem max do sześciu tysięcy obrotów, a przeważnie cztery tysiące utrzymywałem. Jak się redukuje, to w ogóle tak nic nie słychać, tylko tak jakby się człowiek zastanawia, czy bieg w las, czy nie w las i tylko tak, o, o, tak po prostu, kurde, nie czuć zmiany biegu w dół. W górę jest takie wyłączenie jazda, że tak ujmuje gazu i jazda, czuć. Zmianę w górę, w dół absolutnie nie czuć. Co chciałem powiedzieć, to mi się nie podoba w nim. Jakość ocynku na tej podkładce tutaj. <laughs> Tylko to jedno takie, co zauważyłem, co mi się nie podoba. No tak to obłęd. Jeździć, docierać, cieszyć się, a teraz zapierdalać do roboty. Kurde, te nowe motorki. Przebieg prawie że zerowy. czterdzieści sześć kilometrów. Nie chcę kręcić. Tak się porusza. Kręci, zapala. A jak trzymam guzik? Jak puszczę guzik, to zaraz gaśnie. No. A jak będę go trzymał, to będzie chodził. No, trzymam, chodzi, chodzi, chodzi. Za słabo trzymałem, bo trzeba bardzo mocno trzymać. No, teraz nie wychodzi, ale jak puszczę, to przestanie. Słabo, no to sobie pojeździłem. Uleczenie naszej R jeden przyjechało, tu już podpisuję kwity i wydajemy.